Co roku organizujecie kongres HR, ale w zeszłym roku się nie odbył ze względu na obostrzenia pandemiczne. Czy w tym roku możemy liczyć, że taki kongres się odbędzie?
Tak, zapraszam wszystkich na 23 marca w Katowicach. Mam nadzieję, że będziemy mogli zrealizować kongres w formule takiej stacjonarnej i online'owej jednocześnie. Jeżeli oczywiście ograniczenia pandemiczne na to nie pozwolą, to kongres odbędzie się w formule online'owej.
Dlaczego warto w nim uczestniczyć?
Kongres to jest takie wydarzenie, które z jednej strony pozwala być blisko ludzi, ale z drugiej strony pozwala być blisko problemów, które aktualnie są na rynku pracy, które aktualnie mają przedsiębiorcy. I nie tylko problemów, ale także rozwiązań tych problemów, czyli takich case study, co dana firma zrobiła, żeby poradzić sobie z danym problemem. A sposób pracy, sposób komunikacji, sposób podróżowania w ostatnim roku bardzo mocno się zmienił i też wywarł bardzo duże piętno na organizację. I jest takich wiele dobrych praktyk, które warto poznać, czyli jak poszczególne firmy radziły sobie z tym problemem z jednej strony, ale z drugiej strony jest też wiele bardzo różnych trendów, które występują i narzędzi, które powstały, które warto wykorzystywać w komunikacji, w motywowaniu pracowników, w zarządzaniu zdalnym pracownikami, zadaniami, którymi uważamy, że warto się podzielić. W związku z czym dla każdego, dla którego te informacje są ważne, Kongres HR powinien być wydarzeniem, na którym obowiązkowo będzie obecny.
Czyli do kogo kierujecie to wydarzenie?
Kierujemy to wydarzenie nie tylko do ludzi związanych z kadrami, czyli dyrektorów HR, HR menadżerów, training menadżerów, ale także kierujemy to wydarzenie, czy też przede wszystkim do wszystkich menadżerów wszystkich szczebli organizacji. Myślę, że każdy z nich znajdzie podczas tego kongresu informacje, które będą ważne dla niego i które pozwolą mu zmieniać swoją pracę, dostosowując ją do aktualnych wymagań rynku. No bo ten rynek się bardzo mocno zmienia i te rzeczy, które w zeszłym roku nas spotkały, będą nam pewnie towarzyszyły jeszcze przez wiele, wiele lat.
Dziękuję bardzo za wywiad i do zobaczenia na kongresie.
Do zobaczenia.